Witajcie! Kupno smartfona to dla wielu z nas decyzja kluczowa. W końcu chodzi o sprzęt, którym będziemy posługiwać się na co dzień. Warto więc, by był on odpowiednio wykonany, oferował odpowiednią ilość funkcji, a przy tym jego cena nie była zbyt wygórowana, albo po prostu odpowiednia dla możliwości, które oferuje. W tym pomoże Wam nasz materiał, w którym przedstawimy Wam 10 najciekawszych smartfonów, które po prostu warto kupić i które są warte swojej ceny. Zaczynamy! Od czegoż moglibyśmy zacząć to zestawienie, jeżeli nie od produktu Apple? Mimo całego amazingu, z jakim kojarzy się ta marka wszystkim zagorzałym przeciwnikom sprzętu z logiem nadgryzionego jabłuszka, trzeba uczciwie przyznać, że iPhone 7 to naprawdę udany model, który oferuje naprawdę spore możliwości. Olbrzymia zasługa w tym przede wszystkim ulepszonego procesora Apple A10 i choć RAMu nie ma tu zbyt wiele, bo zaledwie 2 GB, to mimo wszystko ten sprzęt działa naprawdę jak marzenie. Warto także wspomnieć o świetnym aparacie 12-megapikselowej matrycy z optyczną stabilizacją obrazu. No i co tu dużo mówić, mimo że ten sprzęt kosztuje ponad 3000 zł, nawet w najtańszej konfiguracji z 32 GB pamięci wewnętrznej, a za wersję Plus, czyli tą większą, musimy wydać kilkaset złotych więcej, to fani Apple'a nawet nie zastanawiają się nad tym, by zakupić ten sprzęt, a pozostali powinni ten model rozważyć, bo to naprawdę świetna konstrukcja, która oczywiście ma też swoje wady. W tej cenie jednak jest to naprawdę świetny wybór dla wszystkich miłośników sprzętów z logiem nadgryzionego jabłka. Pozostaniemy jeszcze na chwilę w temacie Apple, a dokładnie za sprawą modelu iPhone SE, który jest duchowym następcą iPhone'a 5S, ale jednocześnie bardzo blisko mu do iPhone'a 6S. A dlaczego o nim wspominamy? Dla mnie osobiście jako miłośnika sprzętów, które da się obsługiwać jedną ręką i nie mają koniecznie ekranów o przekątnej 5,5 czy 6 cala, to naprawdę świetny wybór. Osobiście swego czasu przekonałem się do systemu iOS, a iPhone SE jawi się jako spełnienie marzeń dla wszystkich tych, którzy chcą zaopatrzyć się w sprzęt o przekątnej 4 cali, przy tym liczą na naprawdę dobrą wydajność dzięki zastosowanemu procesorowi Apple A9. No i cóż, jest to sprzęt naprawdę funkcjonalny, użyteczny, który ktoś, kto nie lubi dużych smartfonów, zdecydowanie powinien zainwestować. Z obozu Apple przenosimy się do jego największego konkurenta, czyli koreańskiego Samsunga. Teraz będziemy mówić o zeszłorocznym flagowcu tej firmy, czyli Samsungu Galaxy S7. A czym wyróżnia się ten sprzęt? Złośliwi mogliby powiedzieć, że niczym, bo wedle wielu branżowych mediów nie było w tamtym roku smartfona, który w jakiś sposób zrewolucjonizowałby całą branżę. Ale trzeba przyznać, że Galaxy S7 to po prostu bardzo wyrównany i porządnie wykonany smartfon. Od ekranu, czyli zastosowano tutaj ekran charakterystyczny dla wszystkich smartfonów Samsunga, wykonany w technologii Super AMOLED, poprzez wydajny procesor Exynos, na aparacie, który jest jednym z najlepszych zastosowanych w poprzednim roku, skończywszy. Warto także wspomnieć o dodatku, jakim jest wodoszczelność.
Oraz całkiem wydajnej baterii, która zaskoczyła wielu, choć wydawałoby się, że tak potężny smartfon powinien wytrzymywać znacznie więcej na zastosowanym ogniwie. Oczywiście ci, którzy chcą więcej bajerów, mogą skorzystać z wersji S7 Edge z zaokrąglonymi ekranikami, ale to już kwestia gustu. Jeśli chodzi o półkę flagowców, to zdecydowanie warto wrócić się do roku 2015. Wtedy też zadebiutował Lenovo Moto X Style, czyli sprzęt, który teraz możemy dorwać już naprawdę niezłej cenie, a przy tym nadal oferujący naprawdę niezłą wydajność i świetne parametry w dość przystępnej cenie około 1200 zł. Co mamy na pokładzie? Znajduje się tutaj procesor Snapdragon 808, czyli całkiem wydajna jednostka. Oprócz tego 21-megapikselowy aparat tylni, za pomocą którego zrobimy naprawdę dobre zdjęcia, a przy tym dość sporych rozmiarów ekran, bo aż 5,7 cala, ale za to oferujący rozdzielczość WQHD. Cóż więcej można powiedzieć o tym sprzęcie? No przede wszystkim to, że korzysta się z niego naprawdę dobrze mimo dość sporych rozmiarów i jest to jeden z najlepszych wyborów w swojej cenie. Cenie, jak przypomnę, dość niewygórowanej. Szukając smartfona w cenie do około 1000 zł, warto pochylić się nad propozycją z dalekich Chin. Mowa o modelu Xiaomi Redmi Note 3 Pro, który całkiem niedawno szedł do oficjalnej polskiej dystrybucji i jest to sprzęt, na którym zdecydowanie warto zawiesić oko. A dlaczego? Mamy bowiem do czynienia z bardzo przyzwoitym phabletem z ekranem o przekątnej 5,5 cala wyświetlającym obraz w rozdzielczości Full HD, a dodatkowym wabikiem do tego, by kupić ten sprzęt, jest obecność procesora Snapdragon 650, co zdecydowanie nie jest standardem w półce cenowej do 1000 zł. To naprawdę przyzwoicie wykonany sprzęt, no i bardzo wygodny smartfon. I szczerze powiedziawszy, próżno szukać lepszej oferty w tej cenie. Jeśli szukacie innej propozycji od Xiaomi i jesteście w stanie wydać kilkaset złotych więcej, to propozycją godną rozważenia powinien być model Mi5. To bowiem przyzwoity smartfon w przyzwoitej cenie, czyli krótko mówiąc przyzwoity sprzęt. Co znajdziemy w środku? Jego specyfikację techniczną otwiera procesor Snapdragon 820, do tego musimy dołożyć 3 lub 4 GB RAM, w zależności od tego, jaką wersję wybierzemy. Do tego mamy też solidny aparat i naprawdę bardzo dobry ekran o przekątnej 5,2 cala wykonany w technologii IPS. A gdy dodamy do tego funkcjonalną nakładkę systemową MIUI oraz bardzo, bardzo wydajną baterię o mocy 3000 mAh, to wszystko staje się jasne. To naprawdę solidny smartfon za całkiem niezłe pieniądze. Kolejnym chińskim smartfonem, któremu zdecydowanie warto się przyjrzeć, jest OnePlus 3T, czyli następca wycofanego jakiś czas temu ze sprzedaży modelu OnePlus 3, który bił rekordy sprzedaży I trzeba przyznać, że to dzięki niemu firma zdobyła dość sporą popularność na rynku. A czym wyróżnia się ten smartfon? Przede wszystkim dość nieprzeciętną specyfikacją techniczną, jeśli chodzi o tę półkę cenową. Smartfona kupimy za około 2000 zł, a na pokładzie naprawdę dobry zestaw. Otwiera go Snapdragon 821, czyli jednostka nieco mocniejsza niż ta zastosowana w konkurencyjnym modelu Xiaomi Mi5. Do tego dochodzi dość solidna porcja 6 GB pamięci operacyjnej RAM oraz bardzo przyzwoity aparat. Warto także wspomnieć o wydajnej baterii o pojemności 3400 mAh i wszystko staje się jasno. To smartfon, który zdecydowanie warto się zainteresować, jeżeli macie do dyspozycji około 2000 zł. Minusem jest jednak to, iż musimy się w niego zaopatrzyć z niekoniecznie polskich źródeł. Chińscy producenci mają naprawdę sporo do zaoferowania, jeśli chodzi o segment smartfonów ze średniej półki. Dopiero co wspominałem Wam o Xiaomi Mi5 i OnePlus 3T, a teraz mam Wam do zaoferowania kolejnego przedstawiciela praktycznie tego samego segmentu cenowego. Mowa o modelu ZUK Z2 Pro pochodzącym z marki zależnej od Lenovo. I jest to sprzęt o naprawdę przyzwoitych parametrach. Na pokładzie znajduje się Snapdragon 820, do tego w najmocniejszej konfiguracji mamy 6 GB RAM, a pamięci na dane też na pewno nam nie zabraknie, bo to albo 64, albo 128 GB w zależności od wybranej wersji. Ponadto smartfon może pochwalić się także naprawdę przyzwoitym ekranem o przekątnej 5,2 cala wykonanym w technologii Super AMOLED. I cóż, to kolejny smartfon, którego zdecydowanie warto zamówić prosto z Chin. Na jaki komponent najczęściej narzekają użytkownicy współczesnych smartfonów? Odpowiedź jest prosta: na baterię. Współczesne flagowce nierzadko potrafią wytrzymać ledwie kilka albo kilkanaście godzin podczas użytkowania, ale mamy telefon, który nie tylko jest tani, ale i oferuje naprawdę przyzwoite ogniwo, które sprawi, że nie będziecie przejmować ładowaniem smartfona nawet przez 3 dni. Co to za model? To Asus ZenFone Max 3, który jest typowym przedstawicielem niskiej półki, ma dość przeciętny procesor z linii MediaTek, ale przy tym ma także ogniwo o mocy 4100 mAh, co przy standardowym użytkowaniu powinno nam wystarczyć na 2-3 dni pracy, a gdy będziemy mieli ochotę obejrzeć jakiś film albo korzystać z multimediów, to dzień pracy na tym ogniwie mamy jak najbardziej zagwarantowany. Jeżeli więc narzekacie na pracę swojej baterii w smartfonie, to zdecydowanie rozważcie zmianę na Asusa ZenFone Max 3. Ostatnia propozycja w naszym zestawieniu to coś dla miłośników Windowsa 10 Mobile, systemu, który znalazł się nieco na marginesie w konkurencji z Androidem czy iOS, ale nadal znajduje niewielkie, ale wciąż wierne grono wyznawców, którzy z pewnością daliby się pokroić za nowe sprzęty z systemem od Microsoftu.
Ja jednak chciałbym zwrócić Waszą uwagę na model, który jest oczywiście mocno popularny, jeśli chodzi o użytkowników Windowsa 10 Mobile, a mowa o Microsoftie Lumia 650, czyli modelu, który możemy teraz dostać za około 500-600 zł i nadal sprawdza się on naprawdę dobrze i jest jedną z ciekawszych propozycji w tym segmencie. Oczywiście specyfikacja techniczna nie jest już na tak dobrym poziomie jak wspomnianych smartfonów za 2 czy 3 tysiące złotych. Mamy tutaj ledwie 1 GB pamięci RAM, czy też Snapdragona 212, ale jest to sprzęt naprawdę miły w użytkowaniu, przyjemny, z dobrym aparatem i w codziennym zastosowaniu jak najbardziej sprawdzi się bardzo dobrze. Jeśli więc szukacie taniego i dobrego smartfona z systemem Windows 10 Mobile, no to jest jedna z najlepszych, ale w sumie niewielu alternatyw dostępnych na polskim rynku. Przedstawiliśmy Wam 10 smartfonów. Jest to 10 zupełnie różnych sprzętów od różnych producentów i z zupełnie odmiennych półek cenowych, od 500 do nawet 4000 zł, więc wydaje mi się, że każdy z Was z pewnością znajdzie coś dla siebie i wybierze smartfona, który idealnie odpowiada Waszym potrzebom. Jeżeli macie jakieś inne ciekawe propozycje i chcielibyście, żeby inne smartfony znalazły się w tym zestawieniu, to oczywiście zostawcie komentarz, a my na pewno pochylimy się nad Waszymi propozycjami. Zachęcam także do lajkowania naszych filmów i subskrybowania naszego kanału. Do zobaczenia w kolejnych materiałach.